Witajcie. Dzisiaj prowadzi Pepe, teraz mówi Jerry, ale oddaję... Pierwszy.
Tak jakby stery.
Ale oddaję właśnie ster naszego okrętu. Pokopaliśmy się trochę i znaleźliśmy zawodowego cave'a. Nie, teraz tam nie schodzimy, Pepe.
Dobrze, dobrze.
Bo po prostu mam koszmary po tym miejscu.
A więc chcieliśmy wam zaprezentować. Na razie nie posłucham się Jarka, ale nie będę tam schodził całkowicie.
Całkowicie, bo po prostu znaleźliśmy miejsce, gdzie jest około 20-30 zombiaków, 12 szkieletów i chodzą creepery. Nie, nie zejdziemy tam. Tam jest drabina, schodzi się bodajże 18 w dół.
Po prostu.
O, widzicie? Tam jest trochę pochodni. I jest tam pełno surowców, ale tam będziemy póki co schodzili poza wizją, bo tam jest zabawa z tymi zombiakami.
I tu jest właśnie quiz dla państwa. Jeżeli nam państwo podpowiedzą, to będzie super. Co się robi z lazuru? Bo znaleźliśmy lazur.
Znaczy, ja wiem, że się robi z tego bloki i bloki ładnie wyglądają, ale może jest jakieś inne zastosowanie.
Także bylibyśmy bardzo szczęśliwi.
A, pokaż Pepe nasz dach. Weź na niego, będzie ładnie. Widzicie pewnie, że mamy mączkę kostną, ale to wszystko wyrosło bez mączki kostnej.
Dokładnie. Aż sami byliśmy przerażeni po prostu.
Bo nie mieliśmy kości i tak długo żeśmy szukali, szukali, a w końcu one same urosły.
A więc...
Robiliśmy polowanie na kury i mamy w kijaj.
No, dokładnie.
No.
A więc dzisiaj zajmiemy się, w tym odcinku praktycznie, a, Jarku?
Będziemy obudowywali nasz dom stone'em. Już przetapialiśmy dość długo stone, ale mamy go ciągle mało. Tu nie ma wcale. I do skrzyni. Powiększyliśmy naszą fajną skrzynię. Wywal trochę tych surowców niepotrzebnych. Ten lazur tam daj drabinki i...
Za pomyłki przepraszam, jeśli się zdarzą, ponieważ jestem niezbyt doświadczony.
No. Połącz koble, bo tu masz dwa koble. Połącz jedno. Dobra.
Te szkło na razie, co?
Szkło wywal. Chociaż ono za chwilę będzie potrzebne, ale to za chwilę.
Drabinkę.
Też wywal. A co tam, będziemy koksy. Dobra, weź, mamy na razie 16 stone'a, więc za dużo nie obudujemy. Ale wiecie, liczą się chęci.
No i rozwalamy
Aha, daj kable od razu do... Bo co chodzi ci przed drzwiami? Zombiaka masz przed drzwiami. Rozwal go. A co tam, masz sworda.
Gdzie on jest?
Poszedł sobie w bok. Ale łazi przed domem. Masz sworda. Okay. Dobra, to była kura? Tam, nie, nie ma go. No to chyba jakaś kura. Coś mi się pomyliło. Daj kobla do przetopu. Bo to jest teraz ważne. Nie wiem, czy ja nie mówię za cicho, bo siedzę trochę dalej, ale... Nie tutaj, to jest crafting. Wyjdź, w piecyku. Nie ma desek, musisz też wziąć jeszcze deski. Dobra, daj węgiel, trudno. Węgiel się wydobędzie, wiesz. Zrobiłem, mamy ponad 70 pochodni, więc damy radę. Połóż, tak możesz tutaj dać? Nie, co ty robisz, facet?
Ty, ja kraftuję.
Do piecyka miałeś dać. O, tutaj daj węgiel na dół.
I nie masz cobblestone'a. Miło. Wyjdź stąd i idź po co to wyciągasz?
Wiesz co, lepiej deski będą, bo deski można... Się tacy roztrzepani trochę. W zasadzie ja.
No, masz tu kobla. Kobel i deski. Całe.
Pepe się gubi.
Pepe zioma zasrany. Dobra, i do piecyka. Wrzuć naszego kobla. A to też, ale kobla na wierzch. Niech on się topi. No i już słyszymy naszego przyjaciela.
No i proszę państwa, zaczynamy ten.
Zawył nam. Wiecie co, zastanawiam się. Pepe, daj mi na chwilę komputer, już ci go oddaję.
Czy by nie strachać dupy,
Nie, wiesz co, nawet się nie wstawaj, po prostu zostań. Ale doszedłem do wniosku po usłyszeniu tych jęków, które wy też pewnie słyszycie. Tak, to są jęki.
że coś nam zaraz wyjdzie z jaskini.
Więc Jaruś, jako że Jerry, sorry, że jestem mistrzu i overpower, doszedłem do wniosku, nie mówiąc o tym oczywiście <laughs> nikomu, jak to ja, że tu będzie taki dings. A jest jedno za dużo.
Kolego, co ty robisz?
No właśnie, sam nie wiem. A nie, wiem. Dobrze, wiem wszystko.
Weź zabij tego jęczy dupę pod naszymi drzwiami.
Pepusiu, jesteśmy na linii i nie wyrażaj się w taki sposób. Widzisz, nawet zombiak się już na ciebie złości. Ale wziąłem drzwi. Nie przedrzeźniać zombiaka.
Jarusiu mój ukochany, nie możesz tutaj dać drzwi.
No i owszem, mogę. Taki jest właśnie bot Minecrafta. Dobra. Tu. I przesuń się do ściany.
Jeszcze chciałbym Państwu zakomunikować.
O. Mogę go zjechać?
Oczywiście, że jeżeli powiedziałem Jarusiu mój kochany, to nie znaczy to, że jesteśmy gejami.
Nie, po prostu to są tacy
Nie, wcale z nimi nie jesteśmy.
przyjaciele do grobowej dechy.
<laughs> Dokładnie. Więc prosimy o takie ten.
Jak ja Żeby nam tego nie wypisywać w komentarzach. Aha, nadal nie powstało ani gadu gadu, ani nasza klasa, ani Facebook, więc nawet nie szukajcie.
Oczywiście.
A jak coś, to się będzie nazywało Przygody Jerry Pepe. O, już mam go, znalazłem.
Co to jest?
Potworek. O, to jest ten! On niszczy wszystko. To jest taki inny gościuwa. On jest taki zły, bo on demontuje. Kaj on jest? Boże, nie pamiętam, jak on się nazywa. Kurde, wczoraj oglądałem filmik, gdzie była podana jego nazwa, zapomniałem. Powiem wam, co on robi. On bierze klocek i przenosi go w inne miejsce. On w ogóle może wam domek rozebrać.
Dlatego chcemy to zrobić ze stone'a, bo on bodajże paru rzeczy nie podnosi. Na pewno nie podnosi obsydianu. Więc my może pobawimy się trochę robieniem obsydianu. I następny nasz film to już będzie w ogóle nasz dom z obsydianu. Tak, może. O. Mamy sianko od niego. Akurat miał sianko. O! O, i właśnie to z niego wypada, to muszę sprawdzę jakąś, jak to się nazywa. To jest taki fajny bajer i z tego można robić parę też przydatnych rzeczy.
Jak widzicie, mój bardzo dobry przyjaciel zarąbał mi kompa.
Ja już teraz wyręcza. Ale nie, już oddaję. Wykładaj, ile się da.
Wredny.
Ile się da po prostu. Dlatego właśnie, pamiętacie, jak zaczynałem budować? Nie budowałem naszego domu do linii, tylko zostawiłem trochę miejsca. Właśnie po to. I do piecyka. Już powinno coś być. O, 19. Facet. Dobrze. No, sorry, że nie mówię. To ja może się rozgadam, a Piotrek to zrobi. <laughs> Wiem, że lubicie mnie słuchać, jestem zawodowcem. Uczę PP podstawowych tych może takich craftów. Już mu coraz więcej pokazuję, już umiem zrobić drzwi, umiem zrobić pochodnie, skrzynię, piecyk. No i oczywiście z tego wypadnie cobblestone. Nie stone. Więc zaś trzeba to będzie przetopić. Właśnie zmarnowałeś chwilę naszej pracy.
Powiedzcie teraz sobie przed komputerem, aj tam, aj tam.
Właśnie. Skończył się.
Zabrakło.
Może weź na razie dirt, nie idź do domu. Dobra, idź już tam, weź i zostaw. Fajnie to wygląda, taka jama, nie? Jakieś coś stanęło sobie na środku.
No, cholera.
Nie przeklinaj, Pepe.
Przepraszam. Przepraszam tu za brzydkie słowa, ale po prostu...
Masz dirt, masz. Weź czwóreczkę i wyrównaj tam teren do tego, masz tutaj na tym. To. Boże, nie nauczyłeś się, że lewym się robi. O.
Przepraszam, ale po prostu jestem dzisiaj jakiś nie swoi.
Weź dirta i tutaj wyrównaj dirtem, to tu. Bo nie odzwycz...
To na pewno przez ten apel dzisiejszy.
Właśnie mieliśmy apel w szkole. Dzień Niepodległości byli w ogóle zesłańcy u nas w szkole.
Połowa
I tak wszystkich pięknie rozczulili, że po prostu wszyscy płakali, po prostu, no,
z AK. 5 dyrektorek poszło w transa.
uczennice, które mają się za jakieś wielkie panny i w ogóle nie... Dobrze robisz. Tam jeszcze musisz podrównać. Mają się takie super wielkie panny i takie udawają jakieś takie najlepsze.
Puściły bąka i się popłakały.
Po prostu wszystkie zaczęły płakać, ale trzeba im to zrozumieć, bo apel był po prostu piękny. Naprawdę był apel piękny. Po co to dodajesz? Ta woda dobrze, bo jak spadniesz z dachu, to się nie zabijasz.
Właśnie ja tak specjalnie to zostawiłem, jak spadniesz z dachu, to się nie zabijesz. W ogóle...
Mam takiego kolegę, który wiecznie mnie poucza, no to jest po prostu...
Ale no bo zaczynasz grać dopiero w Mine.
Ale i tak go uwielbiam.
Pewnie. Trzeba się kochać i wierzyć w Ewangelię.
Ha.
Hach. I tak nam tego kobla nie starczy, trzeba jeszcze się będzie udać do naszej ulubionej miejscówy.
Kliperów oczywiście.
Wybijemy parę creeperów, a przy okazji się weźmie trochę stone'a.
Nie można też zapomnieć o tym, że w naszej jaskini bardzo lubiły się...
Musisz wejść tam. Respić.
Właśnie.
Tak uczę. Boże, Jerry uczy.
Za niedługo będziemy robić łóżko.
W ogóle polujemy na te. Polujemy na łowiecki. Mamy już maszynę do golenia, maszynkę.
O.
O właśnie, nie pokazaliśmy wam naszego miejsca.
Kurde, nie wziąłem tego tym.
Ale i tak, bo to tak czy tak nic by ci nie wypadło z tego. Czekaj, idź do domu, odłóż do skrzyni wszystko i zostaw sobie tylko miecz i golarkę.
O.
Słyszysz? Idź do domu, zostaw sobie tylko miecz i golarkę. Powywalaj ile się da. Najważniejsza jest ta perła, bo ona jest bardzo rzadka. Pochodnie może... Dobra, wywalaj. To już masz, to mięsko masz już.
Mięsko na razie.
Pośpiesz się trochę, bo to ludzie nie chcą tego oglądać, bo to jest nudne. Masz już pióra. Sorry, że tak.
Dobra, bierzemy golarkę.
Masz golarkę tutaj sobie, tylko przerzuć na dół. Dobra, możesz wziąć trochę więcej rzeczy, nie przerzucaj tego.
Dobra.
Weź tą golarkę sobie. Nie, na razie idź ze swordem. Dobrze idziesz. Po co to włączyłeś?
Bo chcę golarkę.
No masz golarkę.
A, dobra, dobra, przepraszam za...
Nie tam. Idź na pole ten, na pole... Owcowe pole, łowcowe pole.
No to tam jest.
No to dobrze, sorry. Może przepraszam cię.
Na pewno znowu napotkamy jakiegoś szalonego creepera.
Tam jest na wodzie było te owcowe pole, nie? Tak. Tu.
Aha, i jeszcze taka ciekawostka dla was, śmieszna. W jaskini znaleźliśmy gniazdo kurczaków.
Czekaj, tam się chyba płynęło. 20 parę kurczaków.
Oczywiście wszystkie poszły w trans z miecza.
Zabawiliśmy się i naparzaliśmy się trochę jajkiem. I jajka nie ma. Minuta ciszy.
O, kolejna jaskinia.
No to jest to samo, zresztą co żeśmy już chodzili kawałek. Ale jak zobaczyliśmy dwa creepery, to nam wystarczyło emocji.
Dobra.
Pajączek, ale to jest taki sympatyczny pajączek. O, łowiecka się nie zespiła. Dobra, trzeba iść szukać łowieczek.
Wow. Co jest grane?
No bo kopiesz naraz trzy, a nie da się przecież. Idź gdzieś tam na górę, poszukaj jakiś łowiec. Musisz trochę wbiec na górę, może gdzieś tam trochę wyżej coś będzie.
Kurczaku się... Nie baw się kurczakami. Facet. On to uwielbia.
Chociaż czasami muszę się przyznać do tego bólu. Czasami sobie nie umiem trafić.
Nie podskakuj tak, bo to im to będzie lagowało. Ale nie spadaj mi z takich wysokości.
Tak, wiem, co sobie o mnie myślicie. Jakiś debil, nie umie grać w Minecrafta, ale...
Umie, ale na kreatywie. Pepe się po prostu przerzuca dopiero na to.
Pepe bardzo robi dobre budowle, ale na kreatywie niestety. Krowa.
Owca! Owca albo krowa. Jak jest krowa, to będzie i owca. Jajka! Kochamy jajecko. <clears throat> Idź na tą krowę, trzeba nam jakiegoś trochę. Tu będzie nasz drugi house. Ja już ten house widzę.
Bu. Bu.
Dwa hity. Oj. No owce! Łogar. Nie wyłączaj tego, to ma płynąć. Chyba creepery miały tutaj urzędówę. <laughs> Jak to wygląda? Nie no dobra, wracaj do domku.
Nie chcę się tutaj poganiać, ale zobacz może ile jeszcze potrwa nasz odcinek.
38 sekund i się żegnamy.
O, dobrze, że zwróciłem uwagę.
No ale to i tak by zadzwoniło. Właśnie taki fajny sygnał będzie dzink. Dzyn, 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 dzyn. Tak, leć tam na górę. No gdzieś tu muszą być owce. Bo to las iglasty i tu owiec nie ma.
No i łówce nam się pochowały.
Chyba się dowiedziały, że mamy maszynkę do golenia. Dobra, Pepe, wyłącz na razie, my się żegnamy.
Piotrek i...
Pepe i Jerry. Daj escape'a.
Dobrze.
O, słyszycie? No jeszcze tu. No i pa. I wyłącz.